Przyjaźń jest magią, odcinek drugi. O, Luna, Luna, Luna się zakochała. Nieprawda, nie zakochałam się. No dobra, już dobra. No. Okej. O czym tak gadacie? Słyszałam, że się Luna zakochała. Nie zakochałam się. Boże, zostawcie mnie w spokoju. No dobra. Sorki. No. A może zanocujesz u nas? No, ale nie macie łóżka. A tak, racja, jestem głupia. Prawda. Dzięki. Dobra. Sheila mi pisze SMS-a, żebym już szedł, ponieważ się na mnie zezłości. Aha. I powiedziała też, że się załamie, jak nie przyjdę. Aha. I że mnie zamorduje. Pff, ja się akurat nie boję. Dym, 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 dym. Pa Brandon, pa Brandon, pa Brandon. Pa, pa. Okej. Co robimy? Nie wiem, może byśmy... O, mama mi pisze SMS-a. Jakiego? Nie wiem, muszę wyciągnąć telefon. Pisze mi tak. Kochana córeczko, wróć już do domu, ponieważ się o ciebie martwię. Napiszę jej tak. Droga mamusiu, jestem u nowych koleżanek Luny i Katrin. Katrin. Już idę do domu, papa. Okej. Pa dziewczyny. Papa.
Okej. Co zrobimy? Nie wiem, może byśmy poszły na miasto? Nie jestem tego pewna. Dlaczego? No, tak po prostu. Ile u nas cesarza była? Czekaj, sprawdzę na telefonie, tylko wyciągnę. 3 godziny, a wróciłyśmy ze szkoły o 16. Kobieto, jest 19. O, już tak ciemno. No, czekaj, zdejmiemy ciuszki. No. Okej. Idziemy spać? Idziemy, tylko tu się światło. A, włączymy telewizor. Zresztą musimy włączyć, no bo co byśmy zrobili bez telewizora? Masz rację. Pip. Leci komedia. Jak to komedia? Przecież o 20 lecą komedie. No ale... No. Zgaś się lampa, o. Już spać. Czemu nie mogę spać? Wyłączył się telewizor. Włączę go. Pip. Nadal leci jakiś film. O, jaki to? A, przełączam na bajki. Okej. Luna, czemu nie śpisz? Nie mogłam zasnąć. Nie mogę. Luna, jest druga w nocy. Nie wyśpimy się do nowej szkoły. Do drugiego dnia nowej szkoły. No wiem, jutro chyba nie idę do szkoły. Czemu? Bo...
Wymiotowałaś rano, czy co? Nie. Co się stało? Nic. A czemu nie chcesz iść? No powiedz tak dokładniej. Nie wiem, czy... Ach, dobra. Luna, gaszę światło, nie wiem, jak chcesz, ale ja gaszę. A czemu? Gaszę światło. Ja zgaszę. No dobra. I masz spać. Dobra? Jesteśmy prawie jak siostry bliźniaczki. Ale chcę spać. No dobra. Pójdę spać. Ale na rano nie idę do szkoły. Taka niech będzie umowa.
Ja mówię, słuchaj, a może ci ciotka podejrzała,
Co to zaś?
Can't see you anymore. You're in and shut the door.
O Boże, głupi budzik.
Didn't know what I do, no, now. The words.
No. Ach, twój głupi budzik mnie obudził. No sorki. Dobra. Ej, a puść dalej tę piosenkę, ale od nowa. Mam ją akurat. Tylko ściszę, żeby było ciszej, dobra? Mhm, jasne. Już puszczam. Chwilkę. Okej. Zaśpiewam ją. Dobra.
Can't see you anymore. You're in and shut the door. Didn't know what I do, no, now. The words have been betrayed. You respond to let them fade. And I just won't let you bring me down. You can see what I know, and I know somewhere there's a sorry heart. Tell me why the roads keep leading, leading you right back to me. Liar, liar, don't cry on my shoulder. You Play with fire. It's not when you told her. Oh, thought you were someone. Oh, goodbye to no one. So break away the touch. Bless you so much, but I won't tell you to come back home. Emotions dissipate. Love is hard to hate. Keep on driving away from here.
Tylko tyle umiem. Ale to dużo, na serio. Podobało mi się. Dzięki. Fajna jesteś. Przyjaciółka na przyjaciółki zawsze. Szkoda, że nie mam dziennika przyjaciółek. Fajnie by było, ale przecież nie możemy, nie mamy tyle. No mamy pieniądze, ponieważ tata mi codziennie przysyła kopertą ponad 2 miliony, więc. To znaczy nie 2 miliony, 2000. No, chciałam to powiedzieć. 2000 aż? No, a dziennik przyjaciółek kosztuje 100 zł, 100 podkłapek. Tak? No. Pójdź dalej tą piosenkę, bo mi się nudzi. Tylko tam tak cichutko, żeby tylko było trochę słychać. Okej. Okej, już włączam. Okej, już. Mhm. Co robimy? Nie wiem, może zadzwonię do Brandona? Po co? No w sumie. Może. Szkoda, że nie mogę zapalić tej świecy. Masz rację.
Words have been betrayed. You respond to let them fade. And I just won't let you.
Chciałam iść na pogrzeb mojej mamy, lecz tata mi nie pozwolił. Czemu? Bo mój tata i mama się nie dogadywali. Tata jej nie kochał. O, to smutne. Masz rację. Dobra, nie gadajmy o tym, bo zacznę płakać. Ale musimy, ale ja tam wstawiłam no, to znaczy zamknęłam się potem jutro w autobusie na pogrzeb, nie na pogrzeb, tylko na, jak już było po pogrzebie i poszłam zapalić świeczkę. No. Chociaż bardzo dobrze, że zapaliłaś. Ale to było ponad 3 miesiące temu. O, współczuję.
Nie ma co współczuć. Moja mama taka była. Jaka? Kochała mnie tak, była taka miła, kochająca i tak dalej, ale czasami mnie trochę denerwowała. Czemu? Kocham też tatę oraz mamę, ale nie wiem, kogo bym wolała. No, ja bym wolała mamę. To znaczy, nie wiem, mama i też tatę. No. Ciąg dalszy nastąpi.